Wieku, jak te pieśni były pisane, to był autentyczny wyraz kultury ludu, który no pewnie, gdyby to dzisiaj zostało napisane, ocenilibyśmy jako kicz. I teraz ta symboliczna barka, o której mówił ksiądz Adam, czy Czarna Madonna, czyli takie pieśni, które są dzisiaj dla nas synonimami religijnego kiczu, czy my mamy gwarancję, że za 200 lat przypadkiem jakiś ówczesny Adam Strug dla ówczesnej inteligenckiej publiczności nie będzie tego wykonywał, a ta publiczność nie będzie się zachwycać tym i nie będzie temu przypisywać wielkiej artystycznej wartości? Czy jest jakieś zupełnie uniwersalne kryterium oceny, co jest kiczem religijnym, a co nie jest?
To jest ciekawe, co zostanie. Musimy zobaczyć za te 200 lat, bo to jest zaskakujące, jak niektóre rzeczy przetrwały, a niektóre znikły kompletnie. To jest takie pytanie bez odpowiedzi, ale które trzeba uwzględniać.
Właśnie kojarzą Państwo takiego, ja to nie pamiętam, czy to Chopin się pisze, jak tam się czyta, taki kompozytor był, on w swoich czasach nie był najpopularniejszym polskim kompozytorem. W jego czasach Tekla Bądarzewska, autorka Modlitwy Dziewicy, była najpopularniejszą polską kompozytorką, to były nuty, które się rozeszły w ogóle w bezprecedensowej skali, no ale nie przetrwało. Tekli Bądarzewskiej Państwo nie znają, o Chopinie pewnie Państwo wszyscy słyszeli. Więc tu czasem straszne sztuczki los płata.
Tak, myślę, że to, co pani mówiła o tych filmach takich głęboko religijnych, są masową kulturą, które nie były fundowane prawdopodobnie przez Kościół, nawet niektóre na pewno nie były. Że ta kultura, ona gdzieś się rodzi, gdzieś się przebija przez ten rynek, wyścig merkantylny. Że to istnieje, że to się rodzi. To bardzo ważna obserwacja. Już nie chcą się pytać?
Proszę Państwa, słuchamy jeszcze Państwa głosu.
Dzień dobry, ja mam pytanie, Maciej Kluczka z tej strony, do księdza Adama Bonieckiego. Do księdza, bo chciałbym zapytać o księży. Tu jestem, proszę księdza, nie widać mnie.
Bo ja jestem głuchawy, muszę podejść bliżej.
O, może podejdę właśnie, żeby ksiądz dobrze usłyszał. Tutaj, jeśli mogę sobie tak pozwolić na taki bliski kontakt, tak, to ja. Proszę księdza, mam pytanie, bo i ksiądz, i tutaj panowie mówili, że Kościół powinien czasami zmuszać nie iść na łatwiznę wraz z popkulturą, tylko zmuszać do takiej też intelektualnej, do intelektualnych wyżyn, żebyśmy się trochę wierni, tak, podciągali. Ale ja szczerze powiem, skorzystałem z tego okresu, że w tym roku mam trochę więcej czasu z różnych przyczyn i przeżyłem Wielki Post, że tak powiem, od A do Z. I wybrałem jedne rekolekcje wielkopostne, gdzie prostym językiem powiedziano mi, jak mam się zachowywać, tak, w różnych trudnych sytuacjach. Na przykład wobec ludzi, którzy źle coś mi zrobili, nie chować urazy, nie mścić się, bo to jest złe, bo to jest coś, co mnie zniszczy, tak? I to powiedział mi Biskup Balcerek od nas i porównuję go z biskupem Gądeckim, z arcybiskupem, który zawsze słynie z tych kazań takich opartych na wielu intelektualnych podwalinach. I tak sobie chciałem przypomnieć jakieś kazanie, które dotarło do mnie i zmusiło mnie do jakiejś postawy, kazanie księdza Gądeckiego. I nie przypomniałem sobie. A ksiądz Balcerek powiedział mi jedno zdanie, które utkwiło mi na wiele tygodni i pozwoliło zmienić postawę. Czyli mnie w jakiś sposób zewangelizował, był skuteczny wobec mnie. I teraz pytanie, czy jeśli pójdziemy w zbyt intelektualne teksty w czasie kazań, to nie będzie skutecznej ewangelizacji. Właśnie tylko prosty język czasami, nawet ja mam, chyba że mam defekt <laughs> intelektualny i po prostu potrzebuję prostego języka, ale może to jest niebezpieczne w kontakcie Kościoła z wiernymi. Bardzo dziękuję z góry za to.
Dziękuję bardzo. Ja bym powiedział tak, jedna rzecz jest szalenie niebezpieczna porównywać jednego biskupa z drugim na niekorzyść, bo to jest jak w arce Noego, każdego zwierza po parze. Jeden jest taki, drugi taki, wszystko tworzy piękną całość, bo to tak nie można słuchać, że jeden lepszy, drugi gorszy, to ucho księżowskie tutaj więdnie. Wszyscy są wspaniali, każdy na swój sposób. Rzeczywiście zrozummy, tu nie chodzi o wysublimowaną jakąś kulturę dla elity, wyrafinowaną. Też to jest oczywiście na to miejsce. Myślę, że takim dla mnie przykładem jest śpiew gregoriański, który jest prosty, którego mogą się wszyscy nauczyć. I to jest wielka jakość jakaś, dużo większa religijna treść jest w gregoriańskim śpiewie niż w tych piosenkach sakrosongowych, które są popularne, które się fajnie śpiewa. Nie wiem, sztuka romańska, ona nie była jakaś trudna do zrozumienia, czy ikona, która przemawia. I mam wrażenie, pozytywnie, bo takie pesymistyczne rzeczy mówiłem, że my jesteśmy w momencie także tej przemiany kulturowego oddziaływania Kościoła, że to się rodzi w ruchach, niektórych praktykach ruchów, czy tam nowych rytów, które są w Kościele wprowadzane. Niektóre są tandetne i one odpadają, zmieniają się, ale także się coś poważnego niewątpliwie rodzi. I ten przykład tego księdza, który mówił kazanie szalenie proste, ale jakoś powiedział takim językiem, który współczesny człowiek odebrał dobrze. Więc to Jest ta nadzieja, że siła kulturotwórcza, która dociera do mas w Kościele, istnieje dalej. Jak tutaj pan mówi, że to trzeba pracować, że to wymaga wysiłku. Wymaga. Propaganda łatwych piosenek, takich zakrąsonkowych, to jest dosyć łatwe. Wprowadzenie w dobrą jakość tego przekazu, który będzie kulturowo także ważny. Te filmy, które nie wychodzą spod auspicji Kościoła, które są wielkim przekazem masowym treści religijnych. To wszystko jest, chyba jest jakiś moment przemiany w tej chwili nam się trafił. Taki, że my wchodzimy w nową kulturę masową chrześcijańską, a ta stara się no, trochę zużyła, no, trochę już jest do muzeum. Coś z niej jest. Język i kaznodziejstwo, i sztuka i tak dalej. Tak myślę, że to jest tak, że się w tej chwili rodzi kultura masowa chrześcijaństwa. Może się urodzi, ale możemy zauważyć w różnych miejscach jej, że już wychodzi, już wystaje, już główkę widać, więc to coś takiego się dzieje. No bo nie mamy wątpliwości, że pewne formy kulturowe stare się, no, zużyły się. Są czcigodne, są w muzeach, podziwiamy je, ale to już nie tym językiem się komunikujemy, co inna epoka. Tak myślę. Ale przepraszam, tak wylazłem przed front.
Słuchamy jeszcze Państwa głosu. Panie profesorze, księże Adamie.
Nie, ja wiem, że trzecia godzina to się rozkręca, w trzeciej godzinie dopiero.
Tam jest mikrofon. Poczekamy, nie śpieszymy się nigdzie.
Ja mam pytanie tutaj może dotyczące Poznania, bo
Ktoś coś mówi?
Epistemologii.
No jestem głuchy po prostu, to dlatego, przepraszam.
my tutaj w Poznaniu mamy taki pewien dylemat, dlatego że była tutaj przed wojną figura Chrystusa, pomnik wdzięczności. Niektórzy uznają, że ten pomnik jest, a właściwie był, no, nie był wysokiej sztuki, powiedzmy. Niektórzy mówią nawet, że to był właściwie, że Chrystus, ta figura to był najbrzydszy Chrystus na świecie. A z kolei, ale figura ta i cały pomnik został przez Niemców zniszczony. W związku z tym bardzo wiele osób uważa, że Ponieważ to był pomnik ku uczczenia niepodległości Polski, pomnik wdzięczności, musi być odbudowany. No i właśnie tu jest taki pewien dylemat. Czy jeżeli faktycznie ten pomnik nie był, powiedzmy, taką wysokiej sztuki, czy to należy odbudować, czy nie? Tutaj tak mamy trochę tak, jest, są przeciwnicy i są tacy, którzy uważają, że trzeba odbudować. Co ksiądz o tym myśli?
Ja powiem, że my tam w Galicji to śledzimy z zainteresowaniem, jak poznaniacy to rozwiążą. Bo na dobrą sprawę, merytorycznie biorąc, można go odbudowywać, można go nie odbudowywać. To mniej więcej to jest równe argumenty. Ale tu poznaniacy się kłócą. Wszyscy to śledzimy z zapartym tchem. I będziemy was oklaskiwać, cokolwiek zrobicie. To jest moje zdanie.
Mogę ja pani odpowiedzieć? Chciałbym odpowiedzieć na temat tego pomnika. Zrobił go mistrz poznańskiego romantyzmu, którego obrazy są w najsłynniejszych muzeach. Natomiast nie mógł go przedstawić. Przedstawił go jego uczeń i ten pomnik, pomimo tutaj przytoczonej brzydoty, był jednak naprawdę od strony kulturalnej i od strony tego, o czym wtedy ludzie myśleli, był naprawdę arcydziełem.
To w ogóle trudny temat, bo jeśli myślę sobie teraz o polskiej kulturze pomnikowej, to bardzo trudno mi wskazać rzeczywiście jakieś założenie komemoratywne, jakieś założenie pomnikowe, poza jednym, jedynym Chopinem w Łazienkach, o którym bym powiedział, to jest rzeczywiście bez wątpienia dzieło sztuki, coś niezwykle wartościowego, coś, co wyznaczyło nowy kanon przedstawień. Była jedna taka propozycja. Jeśli sobie Państwo poszukają, pomysł zaraz powojenny na pomnik w obozie zagłady Auschwitz Jarnuszkiewicza i Hansena. To było coś rzeczywiście niesamowitego. Oni mieli taki pomysł, żeby zostawić cały ten obóz zagłady jako żywy pomnik, żeby on gnił, pokrywał się zapomnieniem i przeciąć go tylko takim przekreśleniem takim betonowym. To było jedyne z historii pomników polskich założeń właściwie, które znam, które gdyby zostało zrealizowane, byłoby we wszystkich podręcznikach na świecie jako nie tylko ze względu na to konkretne miejsce, ale ze względu na śmiałość założenia. Tak? Mamy do czynienia jednak z bardzo konwencjonalnymi, bezpiecznymi projektami. To chyba zawsze działało jednak coś takiego jak z tą nieszczęsną świątynią opatrzności, która tu już została wspomniana. Konkursy mogły wygrywać naprawdę bardzo dobre i śmiałe projekty, ale zawsze trzeba było zrobić ten krok wstecz. W przypadku pomnika Jarnuszkiewicza i Hansena komunistyczna nomenklatura odrzuciła go, ponieważ nie spełniał jednego z założeń, gdzie będziemy składać kwiaty i wieńce.
Żeby budować wokół tego kult pamięci. Nie wiem, z jakiego powodu, to chyba Budzyński był autorem tej zwycięskiej koncepcji z kopcem i takim wbitym w niego kopułą, kloszem, żyrandolem. Mnie się też niezwykle podobała ta koncepcja, ale musiała odejść, nie byłoby, nie wiem, gdzie składać kwiaty.
A co mają zrobić poznaniacy?
Nie mam zielonego pojęcia, co mają zrobić poznaniacy. Zapraszamy do Warszawy.
Z tą figurą?
Nie, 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 broń Boże! Nie, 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 nie.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby coś nam powiedzieć, o coś zapytać? Może się z czymś nie zgodzić?
Nie, nie, nie. To.
Tam ktoś rękę podnosi.
Ja bym miała pytanie.
Pani. Głośniej.
Ja chciałam zapytać o tą koncepcję kiczu i kultury masowej.
Głośniej.
I tu było właśnie poruszone, że pan ksiądz mówił tutaj o śpiewie gregoriańskim, a dla mnie w ogóle kultura o śpiewie gregoriańskim.
O czym? A,
Dla mnie w ogóle ta kultura ludowa kiedyś, ta wiejska, gdzie na skrzypcach grał dziad z pradziada i tak dalej, która coś było zakorzenione w tej kulturze, niezależnie od tego, jak oceniamy, czy to było ambitne, czy nieambitne, to ona była jakimś autentycznym produktem tej społeczności i wtedy nie budziło, we mnie to w ogóle nie budzi żadnego niesmaku, niezależnie czy te stroje ludowe oceniam jako kiczowate, czy nie kiczowate, to one były jakimś autentycznym wytworem. Podobnie te religijne rzeźby, te Jezuski z drewna i tak dalej. Jednak inne wrażenie robi nawet prosty w formie, czy dla artysty kiczowaty Jezusek z drewna, niż Matka Boska z odkręcaną koroną. I czy na przykład czy nie jest częścią jakby nasza wina elit, że wzgardzono kulturą ludową, nie wyniesiono jej wyżej, ze wsi wyemigrowała inteligencja i to rozwarstwienie społeczne się zwiększyło i teraz dajemy nie autentyczny twór, tylko taką papkę, którą też pogardzamy, tak? Bo to inteligentni ludzie produkują papkę, którą mniej inteligentni ludzie będą kupować. I to jest tak, najpierw daliśmy McDonalda, a później narzekamy, że ludzie się niezdrowo odżywiają.
później co?
Narzekamy, że ludzie się niezdrowo odżywiają.
Tak, jeżeli dobrze zrozumiałem, to jest ten związek z całą taką pauperyzacją kultury, że to się przenosi także na kulturę Kościoła. Bo sztuka ludowa została wyparta przez co? Przez produkcję masową. Rzeźby z drzewa się zastępuje z odlewami z plastyku i tak dalej. Się to, co przytem było wyrazem jakiegoś ducha, to dziś się robi przedmiotem komercji. I to jest, mi się zdaje, zagrożenie także kultury kulturotwórczej roli Kościoła. Że się tutaj da wpuścić ten proces, który pani właśnie mówi, że jest okropny, no bo tak. Tak, tak, zgoda, to jak najbardziej tak jest.
To jeszcze ja, tak. Bo jak tutaj mowa była o tym muzykowaniu od dziada pradziada, to pojawiła się jeszcze jedna rzecz, której nie poruszyliśmy, a która jest niesamowicie ważna. Nie muszą Państwo podnosić ręki, ale kto z Państwa muzykuje? Wiem, że nikt, albo prawie nikt. I to jest tutaj zaskakujące, to znaczy, że przeszliśmy bardzo szybko, bardzo pośpieszną ewolucję od współtwórców kultury do wyłącznie jej odbiorców. I nie rozwiąże się problemu jakości muzyki w parafiach w społeczeństwie, w którym ludzie nie muzykują, nie grają, nie mają kompetencji takich. Nie ma też świadomych, mądrych odbiorców muzyki, którzy nie są aktywnymi odbiorcami. I ja całe życie myślałem, że to już jest tak na całym świecie. A potem na jakiś czas wyjechałem do Ameryki i byłem w szoku. Wszyscy grają, wszyscy muzykują. Mój opiekun naukowy tam, Jeff,